Cześć! Jeśli interesuje Was branża B I M, czy to jako profesjonaliści, studenci, czy firmy związane z budownictwem, mam dla Was coś, co pomoże Wam w planowaniu swojej strategii na przyszłość. Rozpocznijcie nowy rok z pełną świadomością, jakich zarobków powinniście oczekiwać. Dzięki temu raportowi nie tylko podniesiecie swoje kwalifikacje, ale także realnie wpłyniecie na rozwój swojej kariery w branży B I M. Sprawdźcie, co możecie zrobić, aby wyprzedzić konkurencję i stawiać kolejne kroki z pewnością, że idziecie w dobrym kierunku. Przedstawiam raport Analiza danych z badania ankietowego dotyczących zarobków w branży B I M w Polsce. Ten dokument to skarbnica wiedzy, która pomoże Wam nie tylko zrozumieć, jak kształtują się zarobki w tej ciągle rozwijającej się dziedzinie, ale także dostarczy praktycznych informacji, które mogą być nieocenione przy planowaniu kariery czy strategii biznesowej. W raporcie znajdziecie dogłębną analizę, która odpowiada na pytania o to, jakie czynniki wpływają na wynagrodzenie, jak różnią się one w zależności od umiejętności, doświadczenia czy regionu. Dowiecie się, które umiejętności i certyfikaty są najbardziej wartościowe i jak możecie wykorzystać tę wiedzę, aby maksymalizować swoje zarobki. Nie czekajcie, zainwestujcie w swoją przyszłość już dziś. Link do zakupu raportu znajdziecie w opisie tego filmu.